Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was koncentrat bulionu warzywnego. Zapraszam. Jeżeli jesteś świeżo upieczonym posiadaczem Thermomixa, koniecznie rozpocznij swoją przygodę kulinarną właśnie z tym przepisem. Do przygotowania koncentratu bulionu warzywnego potrzebujemy parmezan, seler naciowy, marchewkę, cebulę, pomidor, cukinię, grzyby, sól gruboziarnistą, wino, czosnek, liść laurowy, bazylię, natkę z pietruszki oraz oliwę z oliwek. Przepis znalazłam już na platformie cookidoo. Ustawiłam go w moim tygodniu. Koncentrat bulionu warzywnego. Rozpocznij gotowanie. Na początek mamy rozdrobnić parmezan. Jeżeli macie go w kostce, to wrzućcie i idźcie według instrukcji. Ja dzisiaj mam parmezan w płatkach, więc przeskoczę ten etap. I kolejno wrzucamy. Na początek dwieście gramów selera naciowego, dwieście pięćdziesiąt gramów marchewki, sto gramów cebuli, sto gramów pomidora, sto pięćdziesiąt gramów cukinii, jeden ząbek czosnku, pięćdziesiąt gramów grzybów, jeden liść laurowy, sześć gałązek mieszanych ziół świeżych. Ja mam bazylię, cztery gałązki natki. Zamykamy naczynie miksujące i podczas pracy pomagamy kopystką. dziesięć sekund, obroty, pozycja siedem. Zgarniamy na dno naczynia miksującego i dodajemy sto dwadzieścia gramów soli gruboziarnistej, trzydzieści gramów białego wina wytrawnego, jedną łyżkę oliwy z oliwek. Zamykamy naczynie miksujące i zamiast miarki nakładamy koszyczek. dwadzieścia pięć minut, Varoma, pozycja obroty dwa.
Otwieramy naczynie miksujące. Gorące. Bulion ma mieć konsystencję gęstej pasty. Zdejmujemy koszyczek. Rozdrobniony parmezan dodajemy do środka. Zamykamy naczynie miksujące. Zakładamy miarkę i miksujemy minutę, zwiększając obroty od czterech do ośmiu. Przekładamy bulion do dobrze wyparzonych i szczelnie zamykających się słoiczków. Ślicznie pachnie. Koncentrat bulionu warzywnego możemy przechować w lodówce do około trzech miesięcy. Możemy go też używać do wielu różnych potraw, takich jak zupy, dania mięsne bądź dania e, z rybami. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zostawcie łapkę w górę i koniecznie komentarz. Dziękuję Wam ślicznie i do zobaczenia.